Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj klasyk węgierski, potrawka z papryki, leczo. Zaczynamy. Pamiętajcie, że dokładną listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. Leczo to takie danie, które niby wszyscy znają. Może się wydawać banalnie proste, ale jest kilka takich małych elementów, które naprawdę pozwolą, żeby to danie było inne niż taki klasyk właśnie. Zacznę od posiekania cebulki, ponieważ ona się będzie najdłużej smażyć. Cebulę kroję w piórka, odcinam ukośnie korzeń i łodygę. I teraz takim po prostu jednym cięciem tworzymy po prostu cięcie typu piórka. Na rozgrzanej patelni ląduje oliwa virgen. Zwiększam ogień, czekam, aż on troszeczkę się nam podgrzeje. A jeżeli już jest potrzeba wysokiej temperatury, czyli wtedy, kiedy głęboko smażymy, albo na przykład używamy woka, wtedy użyjcie takiego oleju rafinowanego, najlepiej rzepakowego. Także ja zawsze smażę albo oliwa extra virgin przy takich średnio gorących, albo właśnie już olej rafinowany rzepakowy. Cebula nam się już podsmaża. To dobry moment, żeby dorzucić takie elementy aromatyczne, które właśnie im dłużej nam się będą smażyły, tym więcej smaku oddadzą. Czyli dodaję taki zmiażdżony czosnek w łupinach, odrobinę kilka listków laurowych oraz anyż gwiazdkowy. To jest taki nieortodoksyjny element lecza, który normalnie w węgierskim leczo się nie znajduje, natomiast według mnie on świetnie podbija takie nuty umami, świetnie łączy się właśnie z cebulą i z papryką, także ja dodam 4 anyże gwiazdkowe. Cebulę zostawiam, aby dalej nam się smażyła i zabieram się za papryki. Ścinam je w ten oto sposób, odcinam i kroję w takie paski mniej więcej półcentymetrowej grubości. I teraz papryka ląduje na patelni już z podsmażoną cebulką. Dodam teraz przyprawy aromatyczne, te, które gdybym je dodał na samym początku, troszkę mogłyby mi się już przypalić i stracić na swojej intensywności. Mam tutaj 3 rodzaje papryki, papryki suszonej i mielonej, słodka papryka, ostra papryka oraz papryka wędzona. Jeżeli chcecie troszkę to ograniczyć, możecie się po prostu ograniczyć do dwóch. Ważne, żeby była na pewno jakaś słodka albo ostra papryka i na pewno papryka wędzona, ponieważ ona doda dużo tutaj takiego umami i specjalnego właśnie charakteru.
Dodałem już teraz sól, ponieważ chcę, aby troszeczkę warzywa zaczęły puszczać wodę i żeby już powoli wejść w takie stadium smażenia, duszenia. Warzywa się smażą. Ostatni element, pokroimy pomidory. Usuwam szypułki, wykrajając je i kroję w czwórki i w ósemki. Pomidory dodamy za jakieś 5 minut, kiedy papryki zdążą się już ładnie podsmażyć, ponieważ kiedy dodamy pomidory, one zaczną puszczać sok i to już wtedy rzeczywiście będzie się już tylko i wyłącznie nam dusiło. Warzywa już na tyle się skarmelizowały, że mogę zakończyć fazę karmelizowania i dodać pomidory oraz czerwone wytrawne wino. Teraz całość przykrywamy i dusimy około 20 minut. Taki mały sekret, jeżeli chcecie, żeby to leczo było naprawdę wyśmienite, zróbcie je jednego dnia, odstawcie do lodówki, jak już ostygnie na noc i odgrzejcie następnego dnia. Zobaczycie, jak bardziej głębokie i przegryzione te smaki będą. Moje leczo już się ugotowało, ale zdradzę Wam sekret. Dolałem odrobinę wody, ponieważ moje pomidory nie były zbyt soczyste. A teraz na sam koniec dodaję jeszcze pół łyżeczki papryki. Wszystko jedno jakiej, wędzonej, ostrej, słodkiej, takiej jaką po prostu lubicie, tak żeby podbić taką nutę świeżej papryki, ponieważ te papryki już długo się gotowały, a ten ostatni shot właśnie taki świeżej papryki podniesie trochę smak papryczany. Słuchajcie, konsystencja dokładnie ma taka być, ma być odrobinkę sosu, nie za dużo. To właśnie nie może być ani za suche, ani za wilgotne. Zobaczcie, to jest właśnie idealna konsystencja leczo. Dodam odrobinę pieprzu na sam koniec i spróbuję, jak leczo wyszło. Coś przepysznego. Papryka ma idealną konsystencję, jest miękka, ale się jeszcze nie rozpada. No i te papryki, naprawdę zainwestujcie w dobrej jakości suszoną paprykę, to naprawdę się Wam zwróci stukroć. Leczo wyszło przepysznie, ale słuchajcie, za tydzień właśnie to leczo zostanie wykorzystane do zbudowania innego dania, takich góralskich placków ziemniaczanych. Także oglądajcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i do zobaczenia dokładnie za tydzień. Cześć!